Dobra. I robimy. 3, 5, 2, 3, 4, 2, 1. Ok. Więc spoko. Neymara chyba, co? No, Neymara jeszcze na LP, to na pewno. Bo tak to... Dobra, bierzemy na pewno Neymara tutaj. Tutaj Ronaldo Toty. O kurna, tutaj naprawdę. Czyli póki co nic specjalnego. Robben, Messi. Dobra, liczymy na Messiego Toty. Na Messiego Toty liczymy. Okej, Gomez. Fabregas, okej. Toty Modric, super. Świetnie bym powiedział nawet. No to kurczę, Bonucci 89, okej. Toty Ramos, super. Ktoś ciekawy. Benatia. I tutaj ktoś by się przydał. Sirigu 85. Okej. 90 póki co, Leno 87, Buffon De Gea 95, Totsik, dobra. Okej, dobra, czyli Carrasco. Dobra, tutaj Ronaldo Toty. Źle porobione zostało. Ronaldo na... O, dobra, Ronaldo. Subcio. Dobra. Uuu, Hummels. Dobra, tutaj już trzeba myśleć powoli pod ten. Pod zgranie. Uuu, la la! Tutaj nikt mi zgrania nie da, więc ja biorę Higuaina. 92, halo, halo. Teraz tylko, żeby zgranie. Coś pod zgranie musimy lecieć. No nie no, Cavaniego bierzemy. 93! 93! Halo! Co się dzieje, co się dzieje? Coutinho, Hazard, kurcze pieczona jego. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Ale my tu nikogo innego nie weźmiemy. Dobra, no tutaj zgranie Hazardzik. Dobra, teraz musimy lecieć pod zgranie maksymalnie. Żeby było zgranie. Dobra, Halilowicz. Żeby te 192 chociaż było. Żeby 192 siadło. Dobra, tutaj Herrera. Żeby było zgranie, żeby było zgranie. Najważniejsze zgranie w tym momencie. Oj, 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 Ogbonna z Premier League. O, panie.
Będą problemy ze zgraniem, już to wiem, już to wiem, już to wiem. Dobra, biorę Kompanego. Biorę Kompanego, bo Tremulinas i tak jest słabiutki. A biorę Kompanego i będziemy się bawić z ligą angielską. Tak, tak, dobra. 92 jest. Jak zrobię zgranie, będzie 192 drafcik. Jak zrobię zgranie. Ale ze zgraniem będzie bardzo, bardzo ciężko. Ze zgraniem będzie mega ciężko. Po prostu, no nie do zrobienia jest zgranie w tym momencie moim zdaniem. Dobra, biorę menadżera, biorę menadżera. Jest Premier League. Jest 99. Dobra, no muszę wziąć Bilicia. Tu w ogóle się wykombinował jakieś kurna machloje. Nie powiem co. Ulala, ulala, ulala! Czyżby? Czyżby, czyżby mamy to? <laughs> Coś my tutaj zrobili! Ulala! Co się tutaj podziało w tym momencie? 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 Wow! 192! Ale dobra, lecimy dalej. Patrzcie na to. Ja! Okej, byczki, troszkę odespałem po FUT Champions, więc nastał czas, żeby wreszcie wygrać draft 192. Jak widzicie, nic tak naprawdę tutaj nie zmieniłem. Dopiero w trakcie pierwszego spotkania będę jakieś zmiany dokonywał, bo ten Herrera tutaj na środkowym pomocniku niespecjalnie mi pasuje. Formacja 3-4-2-1 no też nie jest najlepsza do wygrywania spotkań, ale wierzę, że damy radę i będzie dobrze. Więc lecimy, wyszukujemy pierwsze spotkanie. Okej, mamy pierwszego przeciwnika. Tutaj jeszcze koszulki reprezentacji Polski i zobaczmy, jaki to przeciwnik będzie miał skład. Mega jestem tego ciekawy. 98 zgrania, 88 oceny. Okej. Oblak, Ronaldo, Neymar. Ciekawy składzik. Ależ tutaj porobił Ronaldo. Kurczę, przegrywamy 1-0. Przegrywamy 1-0. Mi się to nie podoba kompletnie. Kompletnie mi się to nie podoba. Coś żeśmy tutaj pokręcili. Herrera, Herrera i mamy 1-1. Super, wyrównanie. Oj, oj, oj. No nasz przeciwnik tutaj póki co, oprócz tej jednej akcji, nie miał zbyt dużo tutaj sytuacji, ale brawo tutaj Ander Herrera. Bardzo fajnie się zachował i mamy Aha, myśmy jeszcze grali na zrównoważonym, więc to też ciekawe. Dobra, mamy 1-1. I piękna... Ojajaj, to mogła być piłka, która by zakończyła ten mecz. W sensie strzelilibyśmy na 2-1, no ale niestety. 5-2 w strzałach do przerwy. No spotkanie dosyć wyrównane. Spotkanie dosyć wyrównane. Zmienimy sobie tutaj na pewno w tym momencie Gomeza za Hazarda. Puścimy tutaj Hazarda sobie, Bale'a damy na lewą stronę. I w taki sposób spróbujemy tutaj zaskoczyć naszego przeciwnika. No bo mamy silną ławkę rezerwowych, więc czemu tutaj jej nie wypróbować? Ronaldo! I mamy 2-1. Tak jest! Cristiano Ronaldo wyprowadza nasz zespół na prowadzenie. No, świetna zmiana tutaj Hazarda. Chociaż piłki chyba nie dotknął, ale to wierzę, że dzięki niemu. No Ronaldo dosyć niekonwencjonalnie jeszcze to wykończył, bo z lewej nogi. Silva, Thiago Silva. Okej, błąd. Bardzo duży błąd naszego przeciwnika. Czy my to wykorzystamy? My to wykorzystujemy i mamy 3-1. Mamy 3-1 i pierwsza runda chyba zakończy się dla nas pomyślnie. Przy słupeczku Ronaldo. No cudownie, cudownie to wykorzystał. Ależ bramka Cristiano Ronaldo 4-1. Pogrom, pogrom powoli się zaczyna. Zobaczcie, jak tutaj ładnie porobił Neymar, tutaj pierw piłka do Ronaldo, chciałem jakiegoś tam inny, troszkę inny trik, ale Cristiano Ronaldo, no fantastyczne, fantastyczne uderzenie i chyba będzie rage quit, tak mi się wydaje. Czy nie? Dokładnie tak. Mamy pierwszą rundę za nami. Bardzo fajnie, statystyki zobaczmy jeszcze jakie są. 8-2 strzała, więc przeciwnik po przerwie nie oddał żadnego tak naprawdę strzału. Okej, czyli mamy skład tutaj Polaka. 7 oceny. Zgranie 92, więc no, średni bym powiedział draft mu wyszedł. Aha, bo tam chyba jego przeciwnik ma kontuzję, dokładnie tak. I my to wykorzystujemy, mamy 1-0, okej, świetnie, świetnie. No troszkę pecha miał nasz przeciwnik, że akurat kontuzję doznał jego obrońca i został tam pod bramką swoją. To ewidentny błąd Hazarda. No i nasz przeciwnik wychodzi z kontratakiem. A przy... Oj, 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 jaka dobra piłka do Deco. I mamy 1-1, kurczę pieczone. Ta trójka obrońców mega, mega łatwo jest skontrować niestety moich obrońców. Szkoda, szkoda. 3 pręty już obite, kurczę pieczone. 12-2 w strzałach i remisujemy do przerwy. Kompany, ależ Oblak tutaj ładnie to wyciągnął. W sumie nie musiał zbyt dużo robić, no ale dobra, kolejna wrzutka. I mamy gola! Sergio Ramos! Karta Toty, karta, którą na co dzień rozgrywam spotkania. Wskoczył tutaj jak dzik w sosnę i mamy 2-1, świetnie.
Piękna piłka do Ronaldo, sam na sam, kontra Oblak. Będzie podawał i mamy do pustej bramki Gareth Bale. Mamy 3-1. Dobrze, dobrze, zimna krew, bo tutaj zastanawiałem się troszkę, co robić, ale ostatecznie wyszło mi to na dobre, że postanowiłem podawać do pustej bramki. Deco do Hazarda. Oj, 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 ale dobre podanie. I mamy 3-2. Mamy 3-2 i będzie nerwówka pod koniec spotkania. W pełni zasłużone zwycięstwo. 17-6 w strzałach. No, nasz przeciwnik raczej tutaj nie istniał. Chociaż mógł na pewno jeszcze coś tutaj powalczyć. Okej, chyba mamy kolejnego przeciwnika, a raczej na pewno. Kolejny raz składy stroje reprezentacji Polski. 3-4-3 formacja. No i mamy kartę Toty Ronaldo, Toty Ramos, Toty Modric. Ronaldo, no nie, no nie! I jest gol, mamy to! Bale! Troszkę mieliśmy szczęścia, chociaż moim zdaniem no zdecydowanie powinien wykończyć to już Ronaldo w pierwszej sytuacji. Piękna piłka Neymar. Neymar sam na sam, Neymarito. Neymarito i mamy 2-0. Tak jest, 22 minuta, 2-0 z KFC wygrywamy. Lisy wygrywają z KFC, okej. Chociaż lisy by zjadły KFC. Pięknie do Ronaldo. Ronaldo sam na sam będzie na pewno już. I mamy 3-0. Piękna bramka. I pewne zwycięstwo chyba kolejne, tak mi się wydaje. Ronaldo tutaj na przebój poszedł. Ronaldo, ale Ramosik. Wow, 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 wow. Okej, okej. Takie zakończenie akcji, no nie spodziewałem się takiego zakończenia. Dobrze. Bale sam na sam, będzie Gareth Bale sam na sam, może zakończyć to spotkanie tak naprawdę. Kończy. Kończy to. Na dwa razy. Coś z wykończeniem mam problemy. Zdecydowanie dzisiaj z wykończeniem są duże problemy, ale Bale na dwa razy. No kończy już to spotkanie, myślę. Damy sobie super dewka tradycyjnie. I myślę, że nasz przeciwnik tutaj nie powinien już mieć nic do powiedzenia. Gareth Bale będzie znowu sam na sam. Przepcha się, przepchał się, sam na sam jest. I mamy 4-1, 5-1 już, 5-1, więc wynik obfity. Obfity wynik i mamy, chyba będzie Rage Quit, tak mi się wydaje. Kolejny w tym drafcie. Dokładnie tak. I jesteśmy w finale, jesteśmy w finale. Okej, mamy pierwszy raz chyba w tej Fifie 5 gwiazdek, 5 gwiazdek, 5 kresek opóźnienia. Skład herb Realu Madryt. Jaki tutaj składzik? 189. Znowu ta zabójcza formacja 4-3-3. Messi, Toty. Dobra, Bale się tutaj uwolnił. Pięknie.
I mamy bramkę Garetha Bale'a, to jest samobójcza prawdopodobnie bramka naszego przeciwnika. Dokładnie tak, napierany przez Neymara. Cancelo sobie wrzuca samobuja i mamy 1-0. Pięknie, pięknie, pięknie. Znowu Cancelo. Oj, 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 no i mamy 1-1 w odbitkach i w ogóle tragicznych sytuacjach. Boże kochany, co się tutaj podziało? No, no, spalony, spalony, spalony. Karny, karny, jeszcze lepiej, ale przecież była bramka. Przecież była bramka, ej. Oj. Tutaj Neymara mi sfaulowali, okej, okej. Ale przecież była bramka, nie wiem, czy... Nie mam pojęcia, trzeba to strzelić, po prostu trzeba to strzelić. Cristiano Ronaldo, mamy to, 2-1. Dobrze, mamy to, mamy to! Ważne, że skuteczne. Benzema do... Benzema, co ja gadam? Ronaldo do Bale'a. Bale pięknie się tutaj zostawił. Tak jest, będzie 3-1, będzie 3-1. Tutaj mamy troszkę szczęścia, ale dobrze, jest 3-1. No tego już nie wypuścimy, tego finału już nie wypuścimy na pewno. Ale tutaj pięknie, pięknie, tutaj aż sam jestem zdziwiony, jak to porobiłem. Tutaj no, Neuer popełnił błąd. Neuer popełnił błąd, przeciwnik wciska przycisk startu i wychodzi ze spotkania i mamy to! Pierwszy raz wygrywamy drafta 192. Jeszcze zobaczmy, jakie tutaj będą nagrody. 8-4 w finale w strzałach, więc no pewne zwycięstwo. Ja jestem zdania, że pewne zwycięstwo w pełni zasłużone, co najważniejsze. Jakie tutaj będą nagrody? Jakie będą nagrody? Uwaga, uwaga. Złota paczka zawodników premium. No nie najlepsze. Nie najlepsze chyba to są nagrody, ale otworzymy sobie te nagrody za wygranego drafta 192, żeby tutaj było jakiś boom jeszcze w paczkach, to w ogóle byłoby mega, mega fajnie. Okej, tutaj nic nie trafiamy. Kolejna paka za 100 tysięcy. Nawet nie ma flary, więc słabo pod tym względem. I teraz dwie najlepsze paczki po 25 tysięcy. Nie ma walkoutu. Flara malutka bardzo, nawet bym powiedział LO. Będzie to Jesus? Nie, Rui. Mario Rui, 78 overalla. No słabo, słabo. Jeszcze Ingsa mamy, ok. Ostatnia paka. Te paki są tutaj tak naprawdę nieważne. Nieważne są te paki, chociaż chciałoby się coś tutaj trafić ciekawego, ale nic nie mamy ciekawego, więc mimo wygranego drafta, no byłoby ciężko, żeby on się w jakikolwiek sposób zwrócił, tak mi się wydaje. Ale to nic. Ale to nic, bo moi kochani, wygrywamy drafta 192. Nie dość, że zrobiliśmy tego drafta 192, to jeszcze go wygraliśmy. No, jeśli to nie zasługuje na łapkę do góry, to ja chyba już nie wiem, co może zasługiwać. Zapraszam również do subskrypcji kanału i widzimy się na kolejnych materiałach. Trzymajcie się i do następnego. Siemano!